Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale AstroHobby. Dzisiaj witam Was w przeglądzie wiadomości, które wydarzyły się w ostatnim czasie. Zapraszam do oglądania. Helikopterek Ingenuity przeleciał łącznie już kilometr sześćset metrów i właśnie odbył najwyższy lot na czerwonej planecie. Dziesiąty już lot był najtrudniejszym lotem dla Ingenuity i zawierał dziesięć różnych punktów orientacyjnych, w które helikopter musiał trafić podczas przelotu. Śmigłowiec osiągnął maksymalną wysokość dwunastu metrów, co stanowi nowy rekord wysokości i podczas tego lotu przeleciał około dziewięćdziesiąt pięć metrów. Cały lot trwał nieco mniej niż trzy minuty, bo dokładnie sto sześćdziesiąt pięć i cztery dziesiąte sekundy. Podczas tego lotu Ingenuity miał wykonać serię zdjęć, w tym takie, które mogłyby pomóc naukowcom w stworzeniu stereoskopowych obrazów skał Raised Ridges. Grzbiety te są obszarem, w którym naukowcy rozważają wysłanie łazika Perseverance. Kontrolerzy misji badają teraz telemetrię i obrazy z lotu. Pierwotnie zaprojektowany do czterech lotów na Marsie, śmigłowiec Ingenuity jest pierwszym pojazdem, który kiedykolwiek próbował odbyć lot z napędem na innym świecie. Ważący jeden kilogram i osiemset gramów śmigłowiec przybył na Marsa złożony na pokładzie łazika Perseverance i początkowo miał odbyć tylko cztery loty w ciągu trzydziestu marsjańskich dni jako dowód słuszności koncepcji. Jednak zasilany energią słoneczną helikopter zakończył swoją podstawową misję w kwietniu, a NASA przedłużyła jego działanie. W tej przedłużonej fazie Ingenuity jest wykorzystywany do zwiadu w celu poszukiwania interesujących miejsc dla łazika. Chiny opracowują nowego księżycowego satelitę przekaźnikowego, który ma wspierać przyszłe misje eksploracyjne na południowym biegunie Księżyca. Misje takie jak Chang'e siedem, która ma wystartować w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Misja obejmuje zbadanie regionu i poszukiwanie dowodów na istnienie lodu wodnego za pomocą orbitera, lądownika, łazika i małej sondy do badania zacienionych kraterów. Misja będzie jedną z pierwszych dla początkowej fazy proponowanej wspólnej międzynarodowej księżycowej stacji badawczej realizowanej wraz z Rosją i potencjalnie innymi partnerami. Obecnie trwają prace nad dedykowanym satelitą przekaźnikowym, który ułatwiłby połączenie pomiędzy statkami kosmicznymi a Ziemią. Chiny mają obecnie księżycowego satelitę przekaźnikowego stacjonującego na orbicie wokół drugiego ziemsko-księżycowego punktu Lagrange'a w odległości około sześćdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów za Księżycem. Wystrzelony w maju dwa tysiące osiemnastego roku satelita Queqiao pełni rolę przekaźnika komunikacyjnego, który pozwala misji lądownika i łazika Chang'e cztery działać na dalekiej stronie Księżyca. Nowy chiński księżycowy satelita przekaźnikowy odziedziczy podobną, dużą antenę o średnicy czterech i dwóch dziesiątych metra oraz napęd hydrazynowy wykorzystywany przez Queqiao.
Będzie działał na nachylonej, wysoce eliptycznej, stabilnej orbicie. Z inklinacją pięćdziesięciu czterech i ośmiu dziesiątych stopnia pozwoli to na łączność przez ponad osiem godzin z dwunastogodzinnym okresem orbity. Co ciekawe, drugi satelita przekaźnikowy może być opracowany, jeżeli będzie potrzebne stuprocentowe pokrycie. Chiny nie są jedynym podmiotem kosmicznym, który przygląda się komunikacji księżycowej. NASA jest we wczesnych fazach koncepcji zwanej LunaNet, która umieściłaby sieć satelitów wokół Księżyca, aby wspierać program Artemis i inne misje księżycowe. Europejska Agencja Kosmiczna również niedawno przyznała kontrakty na badania systemów komunikacji i nawigacji księżycowej dla swojej inicjatywy Moonlight. Po raz pierwszy oszacowano wielkość jądra Marsa, grubość jego skorupy oraz strukturę jego płaszcza. Dokonał tego międzynarodowy zespół misji Mars Insight, wykorzystując informacje uzyskane z analizy trzęsień Ziemi na Marsie. W ten sposób Mars dołączył do Ziemi oraz Księżyca, stając się jednym z ciał Układu Słonecznego, których struktura została zbadana przez sejsmologów. Ciekawy jest sposób, w jaki tego dokonali, bo do wyznaczenia modelu strukturalnego planety, momentu wystąpienia trzęsienia Ziemi i odległości do tego wydarzenia potrzebna jest więcej niż jedna stacja badawcza, natomiast na Marsie mamy tylko jedną. Dlatego naukowcy przeglądali zapisy sejsmiczne pod kątem występowania charakterystycznych sygnałów, które oddziaływały w różny sposób z wewnętrznymi strukturami Marsa, a następnie zidentyfikowali je i zweryfikowali. I mimo że trzęsienia na Marsie mają stosunkowo niską magnitudę, mniejszą niż trzy i pół, bardzo wysoka czułość czujników InSight umożliwiła skatalogowanie ponad sześciuset wydarzeń sejsmicznych, z których ponad sześćdziesiąt było spowodowanych stosunkowo odległymi trzęsieniami Ziemi. A około dziesięć z tych zdarzeń zawiera informacje o strukturze głębokich warstw planety. Dzięki temu badacze zidentyfikowali kilka nieciągłości w skorupie planety. Pierwsza zaobserwowana została na głębokości około dziesięciu kilometrów. Wyznacza ona granicę pomiędzy warstwą, która jest jeszcze silnie zmieniona wskutek dawnych przepływów cieczy, a skorupą, która jest tylko nieznacznie zmieniona. Druga nieciągłość znajduje się na głębokości około dwudziestu kilometrów, a trzecia, mniej wyraźna, na głębokości około trzydziestu pięciu kilometrów. Badając płaszcz Marsa, naukowcy przeanalizowali różnicę między czasem przemieszczania się fal wytwarzanych bezpośrednio podczas trzęsienia Ziemi, a kolejnymi falami, które powstają podczas odbijania się pierwotnie wytworzonych fal od powierzchni. Różnice te umożliwiły określenie budowy górnego płaszcza i pomiar zmian prędkości fal sejsmicznych z głębokością.
W ostatnim kroku naukowcy przeszli do analizy fal odbitych od jądra Marsa. Pomiar jego promienia był najważniejszym celem misji InSight. W tym celu przetestowano kilka tysięcy modeli płaszcza oraz jądra. Ostatecznie obliczono, że Mars posiada jądro o promieniu od tysiąca siedmiuset dziewięćdziesięciu kilometrów do tysiąca ośmiuset siedemdziesięciu kilometrów. Tak duża wielkość jądra implikuje obecność lekkich pierwiastków w ciekłym jądrze i ma poważne konsekwencje dla mineralogii płaszcza na granicy płaszcza i jądra planety. Oczywiście nowa wiedza prowokuje do stawiania nowych pytań, na przykład jaki wpływ będą miały te wyniki na teorię powstawania i ewolucji termicznej Marsa, ale to zobaczymy z czasem. dwudziestego trzeciego lipca NASA ogłosiła, że sonda Europa Clipper zostanie wystrzelona przy pomocy rakiety Falcon Heavy firmy SpaceX. Start zaplanowano na październik dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z Centrum Kosmicznego imienia Kennedy'ego na Florydzie. Początkowo planowano, aby sonda została wystrzelona przy użyciu budowanej na zlecenie NASA rakiety Space Launch System, jednak na początku bieżącego roku zdecydowano, że wykorzystana ma zostać komercyjna rakieta ze względu na bardzo wysokie koszty startów S L S, a ważnym czynnikiem były również opóźnienia w harmonogramie. Masa startowa sondy ma wynieść sześć tysięcy sześćdziesiąt pięć kilogramów. Wszystko wskazuje na to, że ze względu na wymagania energetyczne misji nie jest planowane odzyskanie żadnego z boosterów Falcon Heavy. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat misji Europa Clipper, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego filmu, który nagrałem już jakiś czas temu i który właśnie gdzieś tutaj powinien się pojawić u góry. I to już w tym odcinku wszystko. Dzięki bardzo za oglądanie i mam nadzieję, że w przyszłym odcinku pojawi się jeszcze więcej informacji astronomicznych, które być może będą dla Was ciekawe. Dzięki bardzo za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Kosmiczna piona.